Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Titan Quest Polska. Dzisiaj, moi drodzy, pora na kolejny build i jest to naprawdę świetne połączenie, które myślę, że ja osobiście chętnie kiedyś zastosuję na kanale bądź prywatnie. Jest to mędrzec, czyli połączenie łowów i burzy, także bez przedłużania zaczynamy z tym buildem i myślę, że to jest to build przede wszystkim na łucznika, ale przy okazji możecie jednak być wojownikiem, na przykład z włócznią, bądź nawet magiem, także wszystko na spokojnie możecie dostosować. Ja na początku Wam najbardziej, myślę, polecę tą postać pod łucznika, ale oczywiście pamiętajcie, że możecie tą postać zrobić jak tylko chcecie. To jest jedynie moja propozycja. Także bez przedłużania zaczynamy z mistrzostwem łowów i są tu naprawdę takie klasyki, które praktycznie chyba zawsze się przydadzą, jeśli chodzi o to mistrzostwo, i są to takie must have'y kompletne. Więc myślę, że część e, może nawet na pamięć znać te skille, które tutaj będą użyte, aczkolwiek wszystkie tutaj na spokojnie Wam e, pokażę. Także zaczynając od samego dołu mamy e, wiedzę o lasach, którą maksujemy szybciutko, bez żadnego problemu. Następnie oczywiście ziołowy welek również maksujemy i tutaj pojawia się ciekawostka, czyli sztuka łowów, którą maksujemy również. E, przecieranie szlaków jest to skill, który daje Wam jedynie ruch. E, czasem w niektórych poradnikach jest tutaj jedynie jeden punkcik, ja osobiście maksuję, ponieważ jednak e, szybka postać to naprawdę postać, którą się gra bardzo przyjemnie. No i teraz uwaga, ważna rzecz, jeśli gracie pod łucznika, to łucznictwo mm, obowiązkowo wymaksowane kompletnie. Jeśli gracie pod wojownika z włócznią, zdjęcie wymaksowane kompletnie. Taka zasada. E, dalej, e, salwa, maksujemy jedynie sześć punktów, dwa levele, szybko Wam, e, myślę, ten skill wskoczy. Dalej, e, teraz dwa najbardziej O P skille w całym mistrzostwie, czyli zew łowów, jak i obserwacja zwierzyny, te dwa skille również maksujecie. I tutaj nie idziemy praktycznie na żadne kompromisy. Jeśli na jakiś chcecie iść, to możecie pójść na, myślę, przecieranie szlaków bądź e, finezja. Jednak e, naprawdę dużo, dużo tu jest must have'ów i dzięki czemu łowy są naprawdę mega przyjemnym i dosyć łatwym mistrzostwem pod łucznika i włócznika. Jednak pod maga i wojownika również, ale okej. E, dalej, teraz idziemy z mistrzostwem burzy, które myślę naprawdę świetnie się łączy e, z łowami, jednak pod względem ofensywnym, pod względem D P S-u i e, obrażeń dystansowych, obszarowych, bo właśnie na tym będzie nasza postać polegać. Także mm, mamy tutaj na samym początku burzową chmurę, czyli kompletnie kompletna podstawa, którą maksujemy z lodowym sercem, jak i ładunkiem statycznym. Przede wszystkim pamiętajcie o ładunku statycznym, daje wam to fajny bonus, ponieważ e, będziecie po prostu walić piorunami e, w czasie waszego strzelania z łuku. No i dalej E, szkwał must have, e, musicie wymaksować szkwał, naprawdę wam się mega przyda na większe grupy przeciwników, uwierzcie mi, że to na, da wam naprawdę bardzo dużo. No i według mnie również bardzo dużo, ponieważ błyskawica e, genialnie łączy się ze szkwałem, oba skille są obszarowe, dystansowe e, i naprawdę fajnie to może z, wiele zdziałać, przede wszystkim z łańcuchem błyskawic, wtedy skill naprawdę jest obszarowy. E, I tak to wygląda. No i oczywiście zawsze święta zasada, jedynie jeden punkcik na gwałtowną burzę, więcej tego tutaj nie trzeba.
No i tak to wygląda. E, w przypadku, jeśli chcecie iść pod maga, tutaj praktycznie nic kompletnie nie zmieniamy, wszystko zostawiamy jeden do jednego. Jeśli chcecie iść pod włócznika, e, możecie się zaopatrzyć w błyskawiczny sprint. Em, więc tak to wygląda. Jeśli chcecie być włócznikiem, wtedy z automatu zdjęcie zamiast, em, błyskawicznego sprintu. Także proste mistrzostwo, które możecie rozłożyć na cztery sposoby, jak tylko chcecie. Mm, według mnie jest naprawdę świetne. Bardzo duży D P S tutaj daje. Fajnie zróżnicowane obrażenia kłute, jak i obrażenia od zimna i elektryczności. Myślę, że to może być mega przydatny, e, build dla was. No i mam nadzieję, że materiał wam się przydał. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale.